Witam Państwa w dzisiejszym magazynie Sportowy Tydzień. Kolejną serię spotkań rozegrały zespoły występujące w piłkarskiej trzeciej lidze. Gwardia Koszalin stroje niebieskie zmierzyła się przed własną publicznością z Chemikiem Police. Rywal gwardzistów to zespół, który dopiero w zeszłej kolejce wyszedł ze strefy spadkowej, natomiast gwardziści ambitnie walczą o czołowe lokaty na tym szczeblu rozgrywek. Choć to Beniaminek, to jednak gwardziści byli zdecydowanym faworytem tej konfrontacji. Pojedynek od początku toczył się pod dyktando gospodarzy. Gwardia przeważała, Gwardia dłużej utrzymywała się przy piłce, jednak długo nie tworzyła sobie żadnych ciekawych sytuacji.
Ładna wrzutka w wykonaniu Pawła Nowackiego i strzał.
Pierwszy groźny strzał mieli goście. To zespół przyjezdny jako pierwszy oddał celny strzał na bramkę Piotra Kaźmierczaka, jednak bez większych problemów interweniował golkiper drużyny koszalińskiej. Rzut rożny gości, strzał na bramkę. Wyjaśnia sytuację Rafał Waldziński, kontratak zespołu koszańskiego, jednak
Niebezpieczna akcja w polu karnym Gwardii.
Sławomir Ogrodowczyk przegrał rywalizację z defensorami Chemika Police.
Na szczęście zażegnana przez gwardyjskich defensorów.
Pierwsza doskonała okazja drużyny koszalińskiej, dwudziesta piąta minuta. Dośrodkowanie Owedyka do Sławomira Ogrodowczyka, jednak tutaj na przeszkodzie stanął golkiper Chemika. Trzy minuty później doskonała okazja po przechwycie Pawła Nowackiego. Ten dogrywa do Rafała Waldzińskiego. Pomocnik drużyny koszalińskiej dośrodkował Ogrodowczyk w słupek, dobitka Wiktora Sawickiego i od tego momentu zespół koszański prowadził jeden do zera.
Dobitka po strzale Sławka Ogrodowczyka. Wiktor Sawicki zdobył gol.
Trener Mirosław Skórka na to spotkanie musiał desygnować do gry przede wszystkim rezerwowych. Zabrakło kilku kontuzjowanych graczy. Nie było między innymi Leszka Pazdura, a także Pawła Wojciechowskiego. Jednak koledzy z drużyny grali naprawdę bardzo dobrze. Rzut wolny Pawła Nowackiego i Kamil Goryszewski przed szansą zdobycia bramki dla zespołu koszańskiego, jednak piłka po jego strzale przeleciała obok bramki.
Minimalnie do słupka po dośrodkowaniu Pawła.
Zdecydowanie ciekawsza była druga część meczu. Krótko rozegrany rzut rożny, dośrodkowanie i Mateusz Hajman stanął przed szansą zdobycia bramki, jednak ten strzał był i za lekki, i niecelny.
Strzelał na bramkę gości Mateusz Hajman.
Akcja gwardzistów, Ignaszewski do Owedyka, jednak z tym strzałem radzi sobie golkiper Chemika. Goście sporadycznie atakowali. Z tym strzałem nie miał większych problemów Piotr Kaźmierczak. Ignaszewski w pole karne, jest Hałuszka, jednak piłka nie trafia do siatki.
Za to rywale mają doskonałą okazję do kontry, jednak tym razem fantastycznie spisują się stoperzy drużyny koszalińskiej. Kolejny stały fragment gry, rzut rożny strzela Krzysztof Miętek, jednak ten strzał zablokowany. Jeszcze dobre uderzenie Grzegorza Hałuszki, na raty broni golkiper drużyny przyjezdnej. Dariusz Łożyński z wolnego i z największym trudem broni golkiper Chemika. Zespół koszański zdołał zdobyć jeszcze jedną bramkę. W doliczonym czasie gry rzut wolny wykonywał Dariusz Łożyński do Ignaszewskiego, ten natychmiast do Damiana Miętka, a ten instynktownie, ale skutecznie skierował piłkę do siatki. Był to pierwszy gol tego młodego zawodnika Gwardii Koszalin. Gratulacje nie tylko od kolegów, ale także od starszego brata Krzysztofa Miętka.
Pierwsza bramka w zespole seniorów.
Zatem Damian Miętek zaliczył swoje pierwsze trafienie w pierwszej drużynie Gwardii Koszalin.
Warto dodać, że jest to
Cieszę się bardzo, że mogłem sprawić przyjemność kibicom, jak i zarówno zawodnikom, trenerom. Jest to dla mnie ważny gol, pierwszy w karierze seniorskiej.
Było to bardzo ważne zwycięstwo dla drużyny koszalińskiej. Te trzy punkty plasują naszą ekipę w czołówce ligowej klasyfikacji.
koniec meczu. Gwardia wygrywa dzisiaj z Chemikiem Police dwa do zera.
Chciałbym oczywiście, żeby tych bramek było jak najwięcej, bo gramy i powinniśmy grać dla kibiców w pierwszym rzędzie, później dla sytuacji w tabeli, dla, dla, dla całego klubu i miasta. Ale rzeczywiście dzisiaj nie rozegraliśmy jakieś ciekawe spotkanie. Uważam, że to było jedno chyba może takie z mniej ładnych dla, dla, dla kibiców, dla nas, dla mnie też spotkań, ale uważam, że yy, nie jest sztuka wygrać wtedy, kiedy idzie i gra się pięknie, a sztuka jest wygrać wtedy tak jak dzisiaj. Może ta gra nie była za ciekawa, ale przekonująca wygrana, z tym, że tych sytuacji było dużo, dużo więcej. Jakoś nie chciały nam te piłka do bramki wpaść, bo było kilka bramek mogło paść. Najważniejsze są punkty. Tych punktów trzeba się cieszyć. Nazbieraliśmy już dosyć dużo i z tego się bardzo, bardzo cieszę. Chciałem podziękować wszystkim zawodnikom za wygrane. Tradycyjnie naszym kibicom, którzy są, uważam, że w, w rejonie naszym chyba najlepsi. Oni nam jednak bardzo, bardzo dopomagają w tych trudnych chwilach. Nawet w dzisiejszym meczu też było to widoczne. Bytovia to nie jest ten zespół, który był w ubiegłym sezonie. Tam praktycznie zastąpiła zmiana prawie że stuprocentowa. Gra dobrze, prowadzi zdecydowanie, ale powalczymy z nią. Zawsze zawodnicy wychodzą, mają, mają grać o, o, o wygraną. Co będzie? Najważniejszy był dzisiejszy mecz, poprzedni w Stargardzie. Dwa mecze, sześć punktów. Trzeba się cieszyć, a na Bytovii uważam, że, że też coś zdobędziemy.
Oto komplet wyników trzynastej kolejki spotkań w piłkarskiej trzeciej lidze. Gwardia Koszalin wygrała z Chemikiem Police dwa do zera. Kotwica Kołobrzeg w ważnym meczu wygrała na wyjeździe z Orkanem Rumia trzy do jednego. Remis w starciu zespołów ze strefy spadkowej. Rega Trzebiatów zremisowała starcie z Gryfem Słupsk dwa do dwóch. Błękitni Stargard odnieśli wyjazdowe zwycięstwo nad liderem zmagań Bytowią Bytów trzy do zera. Bez bramek w pojedynku Kartuzji Kartuzy z Orlętami Reda. Pogoń Barlinek pokonała Gryfa Wejherowo jeden do zera. Dąb Dębno odniósł wyjazdowe zwycięstwo nad Kaszubią Kościerzyna dwa do zera. Remis w starciu Energetyka Gryfino z Lechią dwa Gdańsk jeden do jednego. W tabeli na czele jest Bytowia Bytów, która ma trzydzieści punktów. Na drugiej pozycji Kartuzja Kartuzy dwadzieścia siedem punktów, dwadzieścia trzy mają Błękitni Stargard. Na czwartej pozycji Beniaminek tego szczebla, Pogoń Barlinek dwadzieścia dwa punkty. Na piątym miejscu kolejny Beniaminek z tej samej grupy czwartej ligi z poprzedniego sezonu, czyli Gwardia Koszalin dwadzieścia jeden punktów. Warto jednak zaznaczyć, że zespół koszański ma do rozegrania jeszcze zaległe spotkanie z Gryfem Słupsk. Dąb Dębno ma dwadzieścia jeden punktów i ma szóste miejsce. Po dwadzieścia mają Kotwica Kołobrzeg i Orkan Rumia. dziewiętnaście punktów Gryfa Wejherowo. Na dziesiątym miejscu Lechia dwa Gdańsk. Czternasta kolejka spotkań wygląda następująco. Gwardia Koszalin po raz drugi z rzędu rozegra mecz na własnym boisku. Rywalem będzie lider zmagań Bytowia Bytów. Zapowiada się ciekawe widowisko. Gwardziści do tej pory przegrali tylko raz na własnym obiekcie, a ostatnio prezentują wysoką dyspozycję. Bytowia to jednak lider, który do tej pory wygrał dziesięć spotkań i trzy przegrał. Bezkompromisowa Bytowia, na pewno tutaj bramek nie powinno zabraknąć. Kotwica Kołobrzeg podejmuje Kaszubię Kościerzyna, Chemik Police zmierzy się z Gryfem Słupsk, Gryf Wejherowo podejmuje Kartuzję Kartuzy, Błękitni Stargard podejmować będą Pogoń Barlinek, Dąb Dębno zmierzy się z Regą Trzebiatów, Lechia dwa Gdańsk podejmuje Orkan Rumia, Orlęta Reda zmierzą się z Energetykiem Gryfino.